Witam ponownie w Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. A w dzisiejszym odcinku postaramy się znowu zawalczyć z Wendigo. Przed odcinkiem pogrindowałem trochę na Shibuyi. Nie jest takie świetne ekspowisko, ale jedyne dostępne. A, udało mi się złapać parę skilli, parę czarów. Jest to Zan, Bufu, Amrita. Amrita znosi wszelkie statusy, jakie dotykają naszą drużynę. Więc za pamięci nauczę tego Yuzu, ponieważ ona jest taką szmatą od leczenia. Eee, life bonus dam głównemu bohaterowi, bo czemu nie? Darkey na coś się przyda. Tak oprócz tego Magnetite Power wzrósł u Darkiego na tyle, że mogłem nauczyć Ogradii. Musiałem czegoś, kogoś nauczyć, więc pomyślałem sobie dodatkowe leczenie, czemu nie? Oprócz tego też parę pasywnych zdolności w stylu Hero Aid, właśnie Life Bonus i jeszcze Raise D, przy, przy czym Raise D na razie jest kompletnie nieprzydatne. Zdobyłem ogólnie chyba dwa poziomy? Tak, chyba dwa poziomy, z czego podładowałem sobie magię. Powinienem podładować agility i siłę, ale na razie nie jest mi to aż tak potrzebne. Teraz będę ładował sobie w agility, żeby móc się nauczyć Ice Dance, a potem dopiero będę ładował w siłę. Siła mi się przyda na pewnego bossa. A, to już widzieliśmy, niech będzie roller coaster, bla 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 bla. Mam nadzieję, że zaraz uda mi się ech, pokonać Wendigo. O, hej Wendigo. Ej. Posłuchajmy się rady no i przeżyjmy. A, skill crack. Na pewno Ice Dance. Ice Dance jest priorytetem. Na co mi Anti-Ice? Anti-Ice na razie mi się nie przyda. Moja taktyka na dziś to iść prosto na Wendigo i spróbować go zniszczyć jak najszybciej się da. Nie wiem, czy pamiętacie, czy mi się w ogóle udało, ale jeśli sprowadzimy Wendigo do odpowiedniego pułapu punktów życia, to wtedy on zaczyna uciekać. To jest całkiem niezłe. Na szczęście mam Zan, więc mogę tych irytujących Moshuyu sobie zniszczyć. Niestety on ma Ice Dance, więc może sobie całą moją drużynę zniszczyć.
Wiecie co? Zan. Nie na niego. Na niego. Wiedziałem. Po prostu wiedziałem, że coś takiego będzie. Hej, poziom. Tak jak mówiłem, agility. Eee, czy ja mogę przywołać? Nie, nie mogę nikogo przywołać. Ech. Po prostu atak, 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 atak. Tak, chybiajcie jeszcze bardziej. Czemu nie? Po co w ogóle trafiać wroga? Trafianie wroga jest takie pase. <laughs> To pójdzie tak źle. No ale możemy przynajmniej Kabuso sobie poniszczyć. Au. Hmm. Czy ja chcę zaryzykować śmierć kobolda? Tak, chcę zaryzykować śmierć kobolda. O, patrzcie, kobold umarł. Co za niespodzianka. Ech. Zaatakuj głównego bohatera, please. Hmm. Jest dobrze, jest dobrze, dam radę. Wszystko będzie K. I tak idzie mi nieco lepiej niż mi szło ostatnio. A. Równie dobrze mogę spróbować. Hmm. Hmm. No, w sumie czemu nie? W razie gdyby Kabuso przedwcześnie padł. Nie chcę dawać ekstra tury i w ogóle życia Moszuchu. Moszuju.
Teraz się ruszy ich Pixie. Okej, Pixie jeszcze nie jest w zasięgu na leczenie. Bardzo mnie to cieszy. Eee, Agi. A tak. Au. Agi, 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 Agi. Tak! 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 Pokonałem Wendigo! <laughs> O. Bring it on, weaklings! Come at me, bro. <laughs> Ah, o tak. O tak. Eee. Tutaj sobie jaką, jako taką obronę ustawimy. <laughs> Eee. Kurwa. Da, lecz się. Rawr. Spamować atakiem, bo nic innego mi nie zostało. Juzu, użyj uderzenia piersiami. Bo tylko do tego się nadajesz. O, hej. Atakujesz kogoś kompetentnego. Dlaczego mam wrażenie, że to pójdzie mi źle i mimo wszystko umrę? Chociaż... Jakby tak Wajra jeszcze z krytyka raz uderzył. Swoją drogą. Hmm. Refał mnie, Kubu. Szkoda, że nie mogę teraz statystyk Waj... Warii. Nie, Wajry. Obejrzeć. Eee, ty Darkiego. A ty użyj charm na drużynę Atsuro. Idealna taktyka. I nic nie rób. Próbuj nie zepsuć. No tak, głupia Pixie, głupia Pixie. Teraz pewnie Mo Shuyu też uleczy tamtą wa- Wajrę. W ogóle dziwne nazwy. Japońskie. Jej!
A, jeszcze tylko tych parę demonów. La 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 la. No, Atsuro nieźle umie przyłożyć. End. Chociaż Atsuro mogłem przesunąć o kratkę. Hmm. Agi, atak. Eee. Hej, ja walę tylko za sto jedenaście. Me gusta. Ta. Równie dobrze teraz Darkey mógłby wszystko zabić. A wbrew temu, jak to niedorzecznie brzmi, Darkey się na coś przydaje. Przynajmniej w jednym miejscu. W jednej grze. Jej, siedem punktów doświadczenia. Wow, ale dużo. Ech. Ty, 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 ty. Och, Yuzu. Och, Pixie. Ach, ale wiem, że prawdziwa zabawa zacznie się dopiero, kiedy dojdzie... Kiedy dojdzie Evil i Chaos Wave. A także cała masa przegiętych demonów, których nie cierpię. Jeśli ktoś grał w tę grę, to pewnie wie. Ale mimo wszystko jako tako z górki teraz powinno być po Wendigo. Przynajmniej mam taką nadzieję. Niestety łudzenie się to jedyne, co mi pozostało. Burn, baby, burn. Au. Szkoda, że nie mam Ice Dance. Mogłem pakować w Agility.
O hej, poziom. Do Ice Dance'a potrzebuję chyba sześć. sześć albo osiem. Hmm. A nie, sześć magii. O. Tfu, osiem magii i sześć agility. Boże, co ja mówię. Yuzu, przydaj się na coś. Atakuj go gołymi pięściami. O, hej, paraliż. Jak miło. Jak tak dalej pójdzie, to Yuzu go jeszcze pokona. Nie wierzę, nie wierzę. Yuzu pokonuje cokolwiek. Nie wierzę. <laughs> eee. O, hej. Exp, exp i makka. Jej, udało nam się. Uhu, oszukaliśmy śmierci. Nasz zegar, nasz zegar teraz mówi, że jest dwa. Czyli zostały nam dwa dni. W ciągu tych dwóch dni pojawi się coś, co prawdopodobnie nas zniszczy. Ale jest dużo czasu. O. Problem. A. No tak, trzeba znaleźć baterię albo ładowarkę, albo cokolwiek. Bo kończy nam się moc. Znajdźmy ładowarkę. W Akihabara. Ale to by było na tyle w tym odcinku z serii Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. Pokonałem Wendigo, yes! Tak, w następnym odcinku pójdziemy porozmawiać z Kesuke. Chyba że jest coś jeszcze. Nie, porozmawiamy, po, porozmawiamy z Kesuke, poszukamy ładowarki i wszystko będzie ok. Więc do następnego razu, pogromcy demonów.